Kurwa. Budzę się w nocy i mam koszmary. W kurwę złych rzeczy widziałem, stary. Proste rzeczy, ale daję popalić. W nocy staję i muszę zapalić. Jaram te tumy i każdy chce bali. Przerwa techniczna, bo mnie już to wali. Mnie już to wali. Budzę się w nocy i mam koszmary. W kurwę złych rzeczy widziałem, stary. Proste rzeczy, ale daję popalić. W nocy staję i muszę zapalić. Jaram te tumy i każdy chce bali. Przerwa techniczna, bo mnie już to wali. Mnie już to wali. Mówię, że kocham i potem całuję. Synchronizacja mózgu z ustami. Zapalę bata i potem kładę się na fali. Nie chcę, by frajerzy mordę zatykali. Krzyczę i będę krzyczał, bo lubię drzeć pizdę. Podarty t-shirt, bo się biją i nie pytaj mordo więcej, czy mam zwiję. Budzę się w nocy i mam koszmary. W kurwę złych rzeczy widziałem, stary. Proste rzeczy, ale daję popalić. W nocy staję i muszę zapalić. Jaram te tumy i każdy chce bali. Przerwa techniczna, bo mnie już to wali. Mnie już to wali. Budzę się w nocy i mam koszmary. W kurwę złych rzeczy widziałem, stary. Proste rzeczy, ale daję popalić. W nocy staję i muszę zapalić. Jaram te tumy i każdy chce bali. Przerwa techniczna, bo mnie już to wali. Mnie już to wali.